Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce. Kochani, miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zaglądamy więc w energię tego miesiąca, aby zobaczyć, co będzie się u Was zadziewać w tym czasie. Być może co już się dzieje od jakiegoś czasu, ale kochani, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie ono rezonować, więc musisz sobie tutaj po prostu dopasować do siebie, czy być może już jesteś w takiej energii, że coś, coś się dzieje, że to, co tutaj karty będą przedstawiać, to po prostu z Tobą współgra, bo jeżeli nie, to, to nie ma co na siłę sobie tutaj dopasowywać. Także kochani, już Wam mówię, Wy w tym czasie sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jesteście w energii piątki kielichów. Jakiś żal, jakaś tęsknota, tak jakbyście utknęli w przeszłości, nad czymś ubolewacie, tak jakby się, jak, jakbyście płakali nad rozlanym mlekiem. Ale powiedziałabym, że tutaj na tej karcie, jaka się położyła, jest trójka mieczy. Nie wiem, czy ogólnie jesteście w takiej energii, gdzie czujecie się zranieni, poszkodowani, pokrzywdzeni przez kogoś. Czujecie tutaj jakąś niesprawiedliwość, bo no zdecydowanie ta piątka kielichów w połączeniu z trójką mieczy, gdzie, gdzie będziecie musieli przejść przez tą energię, przebrnąć jakąś, wyjść z tej energii trójki mieczy, gdzie jest to zranione serce, gdzie jest ten, gdzie jest ta utrata sił energetycznych, tej, tej całej energii, to wydaje mi się, że być może powodem tutaj jest jak gdyby brak stabilizacji, zbudowania sobie takiego własnego szczęścia, tej enklawy, znalezienia swojego miejsca, gdzie byście się wreszcie dobrze poczuli. Nie wiem, czy z kimś, czy, czy samemu, ale odnoszę takie wrażenie, że mm, W, przez czas sierpnia będziecie w jakimś konflikcie. Nie wiem, czy sami z sobą, czy będą to jakieś przepychanki z innymi. Nie wiem, czego to może bardziej dotyczyć, czy pola zawodowego, to już musicie sobie tutaj dopasować, czy relacji partnerskich, małżeńskich, jak tutaj ta wasza rzeczywistość na obecny czas się kształtuje w tym, w tym czasie. Będziecie, będziecie w jakimś konflikcie, będziecie chcieli, żeby wasze było no zdecydowanie na górze, albo, albo dojdziecie do wniosku, że czas zacząć walczyć o swoje, no i rozpychać się łokciami, że, że może warto za, zawalczyć o to, co być może tracicie, ponieważ na przyszłości jest karta trójki kielichów. Tutaj ta karta, ona pokazuje, to jest taka dobra zabawa, radowanie się, świętowanie w gronie znajomych, bliskim nam osób i być może tutaj, tak jakbyście, odnoszę wrażenie, jakbyście w tym czasie może no użalali się nad sobą, że jacy wy to jesteście biedni, że wam to się już nic od życia nie należy, ale, ale w podstawie macie dziewiątkę kielichów, czyli chcecie spełniać się, chcecie iść za tymi marzeniami, prawda? Czyli cieszyć się tutaj z doznawanych przyjemności w, w życiu. I dziewiątka kielichów, to co Was będzie stabilizowało, to co jak Wy będziecie szli przez cały ten miesiąc, to wydaje mi się, że hmm, tak jakbyście chcieli i uczestniczyć w spełnianiu swoich tych życie, życzeń, marzeń, ale jednocześnie może tak jakbyście mm, byli troszeczkę tacy bierni, wycofani i, i czekali, czekali, aż pewne sytuacje same się rozwiążą w tym, w tym czasie. Nie wiem, czego to może dotyczyć, ale patrząc na tło czytania, gdzie jest paź kielichów, to być może chodzi tutaj o pewną spontaniczność, o pewne takie, powiedziałabym, jeśli chodzi o relacje, o partnerstwo, to tutaj ten paź kielichów, on pokazuje tak, taką lekkość w, w kontaktach. Tutaj takie cieszenie się, radowanie, to jest, to jest właśnie też i spontaniczność, czyli um, Tarot pokazuje, podpowiada, że żeby nie być, w, żeby przebrnąć, prawda, wyjść z tej energii piątki kielichów, przejść przez tą trójkę mieczy, aby móc osiągnąć coś lepszego na ten czas, prawda, czy to w sferze zawodowej, czy w relacjach z innymi, to wydaje mi się, że tutaj tarot podpowiada, aby, aby być takim spontanicznym, zadziałać z taką lekkością, nie brać sobie wszystkiego do serca, prawda, do, do, do głowy, do swoich myśli, to, co być może inni niosą w waszą stronę, prawda, jakie, jakie przekazy idą w waszą stronę, jakie macie relacje z innymi. Tutaj wydaje mi się, że na, na spokojnie powinniście podejść. Być może potrzebny będzie Wam w, w otoczeniu um, jakiś, jakiś spokój, jakieś wyciszenie, bo to, co właśnie idzie z otoczenia, prawda, to, co jest na tej pozycji tutaj, to są nasi bliscy partnerzy i, i, i też inne czynniki wpływające. I jest karta pustelnika. Być może odnoszę takie wrażenie, że co po niektóre zodiakalne strzelce mogą dostawać z zewnątrz od kogoś jakieś wskazówki, jakieś takie mm, ukierunkowanie, aby wreszcie mogły a, zobaczyć, co tak naprawdę jest dla nich dobre. Tutaj może ktoś, ktoś być przydatny dla Was, ktoś może Was tutaj wspierać, czy, czy duchowo, ktoś, ktoś mądry, ktoś, kto ma doświadczenie życiowe, ktoś, kto zna życie i być może będzie Was tak lekko, Lekko pchał na, powiedziałabym, na drogę, jak wyjść z pewnego wewnętrznego konfliktu, tam gdzie sobie nie radzicie, być może w emocjach, w uczuciach, prawda, gdzie ciągle czujecie się zranieni, że, no, że to nie jest, nie jest jednak tak, jak być powinno, gdybyś, gdybyście na przykład um, zaczęli spełniać te swoje marzenia. A jednak, kochani, nie trzeba się zamykać w materii, nie ograniczać się, bo tak jak wy będziecie ogólnie tutaj odczuwać tą energię, to jest czwórka denarów, czyli to jest takie zamykanie się do wnętrza, zamykanie swojego serca, niedopuszczanie nikogo innego i, i zupełnie taka obrona, prawda, przed tym, co do Was idzie. Być może tutaj ta piątka buław, ten konflikt wewnętrzny, może ktoś będzie tutaj właśnie próbował dotrzeć do Was w jakiś, w jakiś sposób i mogą być jakieś, jakieś przepychanki, jakieś tutaj, czy to na polu zawodowym. Pamiętajcie, dopasujcie sobie tutaj, czego to będzie bardziej dotyczyło, czy właśnie sfery zawodowej, tam gdzie realizujecie się zawodowo, czy o związki, o partnerstwo. Co Wam pomoże, czy Wasze nadzieje, obawy, jest trójka denarów. Jak najbardziej tutaj ta karta pokazuje takie układanie się, że chcecie tej współpracy z innymi i zdecydowanie tutaj będziecie dążyć do, do tych układów tutaj między, międzyludzkich, do tej dobrej współpracy. Być może też jest taka historia, że może czujecie się mm, też i wyczerpani, jeśli chodzi mm, emocjonalnie, może tutaj o pole zawodowe, że, że tutaj czujecie już też pewne, pewne wypalenie, że też może chcielibyście się realizować bardziej konkretnie na polu zawodowym, prawda? I tutaj No to, co uzyskaliście do tej pory, to jest taka duma z posiadania, cieszycie się, prawda, z tego, z tego, co macie i to jest takie zamknięcie się w materii. Tutaj też może pojawić się ta chytrość taka, pewne ograniczenia, taka, znaczy z jednej strony może i dobrze, bo te zasoby, które macie, które zgromadziliście, prawda, przez wcześniejszy okres czasu, to tutaj może nie będziecie tacy chętni do wydawania, do wydatkowania tych swoich środków, powiedziałabym. Tu, tu może być też i konflikt, prawda? Tu no, ta dziewiątka kielichów, ona pokazuje, że jak najbardziej chcielibyście się cieszyć, spełniać swoje marzenia, a zarazem tutaj ta czwórka um, denarów, ona pokazuje takie zamknięcie się, prawda? To, to też tutaj jest taki pewien ten, ten konflikt wewnętrzny, gdzie w, w przeciągu tego miesiąca, prawda, sierpnia, to piątka buław, ona tutaj pokazuje, że jakieś, jakieś starcie, czy to z innymi, czy po prostu w myślach będziecie, będziecie tutaj prowadzić walkę z samym sobą, z pewnymi swoimi ograniczeniami. Kochani, ale jak kończycie miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to jest karta szóstki mieczy. Wydaje mi się, że odejdziecie od czegoś, co Wam nie służy. Nie wiem, czy brak komunikacji, która była wcześniej z innymi, czy na polu zawodowym, czy w relacjach partnerskich, prawda? Tak teraz może przy tej trójce, przy tej trójce denarów, gdzie wasze tutaj nadzieje, ta, ta współpraca, czyli tutaj takie, powiedziałabym, liczenie na pewne, na pewne zyski, to może zdecydowanie tutaj odnoszę takie wrażenie, że, że chyba odejdziecie, odejdziecie od tego, co, co Wam tu no, nie służy i jednak będziecie chcieli się realizować, ale, ale już zupełnie powiedziałabym może czy w, na innych warunkach, czy w innych okolicznościach. To już musicie sobie tutaj dopasować, ale tak jak powiedziałam, w tym czasie, w tym czasie będzie jakiś, jakiś konflikt. Tu musicie zwrócić uwagę, to co będzie do Was szło z otoczenia, ten pustelnik, żeby może nie, nie odbierać to, co będzie się wokół Was działo, zadziewało w tym czasie, pewne zbiegi okoliczności, że, że tak jakby otoczenie było takie, taka izole, izolacja między, między wami a, a innymi. Tutaj jednak trzeba będzie troszeczkę wyjść, tu trzeba będzie też wyciągnąć pewne wnioski, wyjść z energii tej piątki kielichów, prawda, aby na coś trzeba będzie się zdecydować. Zupełnie tutaj. Tym bardziej, że w głowie macie tą czwórkę buław, czyli karta radowania, świętowania się. Tutaj być może myślicie o jakiejś też imprezie. To są wyjazdy poza miasto, to są śluby, wesela, czyli tutaj możecie o czymś takim myśleć, o, o radowaniu się, o, albo może po prostu też, też być taka historia, że to, o czym myślicie, to, co idzie w waszą stronę, to niesie wam jakiś konflikt, jak wy tutaj macie przez to przebrnąć. Tu chcielibyście zarazem, prawda, układać się w jakiś sposób, no ale jest, jest ten konflikt i odnoszę takie wrażenie, że ten sierpień to, to dla was będzie troszeczkę taki, powiedziałabym, konfliktowy. Może też tak być, taka historia dla poniektórych zodiakalnych strzelców, że może być pewna tutaj rozłąka, rozstanie z, z, z bliskimi wam osobami, ale to wszystko wydaje mi się, że jest do przemyślenia tutaj z waszej strony i do poukładania sobie, aby no jednak to tło, to tło czytania w tym paziu kielichów móc, móc cieszyć się i, i działać może i spontanicznie, prawda? Ale, ale też będziecie tutaj mm, wrażliwi, będziecie ten czas będziecie odbierać jako taki czas, być może e, będą takie sytuacje, że Wiele rzeczy Was będzie mogło denerwować i tutaj będziecie się właśnie zamykać na innych. Ale zobaczmy też, co tutaj wróżki dopowiedzą, jak karta się wyciągnie dla zodiakalnego Strzelca na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tarot tutaj podpowiada, żeby jednak no nie zamykać się, jeżeli chcecie się tutaj układać, prawda, współpracować z innymi, czy to na polu zawodowym, to jednak trzeba przejść, odejść od niezdrowych sytuacji, które Wam nie służą i przejść po prostu na, przepłynąć, prawda, na lepsze wody, jak ta szóstka mieczy. Ona tutaj pokazuje, w jakiej energii kończycie miesiąc sierpień. Ale zobaczmy jeszcze, co tutaj wróżki powiedzą. Syn. Kochani, Twój syn jest pod dobrą opieką i może bezpiecznie poznawać świat. Co by to nie znaczyło, to już musicie sobie tutaj sami dopasować. Być może też martwicie się o swoje dziecko, o swojego syna. Może właśnie gdzieś, gdzieś wyjechał, gdzieś i, i tutaj macie myśli, jak on sobie, jak on sobie, to wasze dziecko poradzi, prawda, w danej sytuacji. Ale tutaj, no tutaj zdecydowanie nie trzeba się zamartwiać, bo jest pod dobrą opieką wasze dziecko. Jeżeli też jest tutaj taka historia, jeżeli znajdzie się jakiś tutaj strzelec, który no, martwi się o, o swojego syna, to po prostu um, nie ma się o co martwić, bo jest pod dobrą opieką i może bezpiecznie poznawać świat, czyli też może wchodzić tutaj w, w, dorosłe, w dorosłe życie, prawda? Też taka historia tutaj się rysuje. Także kochani, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Bierz na tyle, na ile Ci tutaj pasuje to, to czytanie. To trzeba o tym tutaj pamiętać. Także kochani, taką odebrałam tutaj energię na czas sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla zodiakalnego Strzelca. Kochani, jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo proszę Was o subskrypcję mojego kanału, o komentarze i o łapki w górę. Także dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do kolejnego usłyszenia. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.